Jaką by dzisiaj farmę zrobić? Bambusiarka? Była. Krowiarka? Też była. O, wiem, zrobię trzciny cukrowej. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim odcinku. Z wami jest Lemon. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić maszynkę do trzciny cukrowej, więc automatyczną, więc zapraszam do oglądania. O, i PS, zostawcie subskrypcję, lajka i dzwoneczek. Więc jak widzicie, potrzebujemy budulca, czerwony kamień, obserwator, lej, tłok, piasek i wiadro z wodą. Zaczynamy budowę. Najpierw budujemy, niszczymy i budujemy, na jaki dystans chcemy mieć farmę. Ja zrobię to na tyle kratek i drugi rząd. Więc mamy takie coś. I zapomniałem wziąć trzciny. I jest też potrzebna trzcina, jakby co. I kładziemy budulec dwa bloki od tego, czyli tutaj jeden blok odstępu. I budujemy od początku piasku do końca piasku, tak jak jest pokazane na filmiku. O tak. I tutaj. I tu mamy jedną kratkę. Więc teraz kładziemy tłoki. Tutaj? Tak, bo jak jedno urośnie. Kładziemy tutaj tłoki. To ja źle zrobiłem. Dobra, już jest dobrze. Więc nad tłokami kładziemy obserwatory. Tymi oczkami skierowane do trzciny.
Za nimi kładziemy redstone. Tak jak jest pokazane na filmie, wszystko. Róbcie. Żeby to jakoś wyglądało, to możecie zrobić tutaj taką podpórkę. A, widzicie? Ładniej, ale nie, też nie musicie. Skrzyneczka jest. Możecie już ustawić sobie skrzyneczkę. Tą akurat źle postawiłem. Ta jest dobrze. Kopiecie pomiędzy tym piaskiem w dół, w dwa bloki w dół. Jak macie, to bierzecie tłoki i ciągniecie przez cały dystans. Tak jak jest na filmie pokazane. I no tak o. Na sprawdzenie możecie wrzucić jakiś blok. Jak widzicie, działa. Więc zalewamy oto wodą, ale potrzebujemy jeszcze szkła. Zapomniałam powiedzieć. I stawiamy o tutaj. I zalewamy wodą. O tak o. I sadzimy trzcinę. A teraz możemy już zabudować.
I can't lie. I really, really want you to step outside. Meet me at the park. No, I can't lie. And we don't.
Have the time. Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play?
I tutaj zostawiacie taki paseczek, żeby mogła docierać powietrze. Jak trzcina zacznie rosnąć, no to wtedy, jak dorośnie do obserwatorów, obserwatory ją zauważą, to wtedy redstone odpali tłoki i zetnie wszystkie. Ja wam to pokażę przy mączce kostnej. Będzie szybciej. Więc rośnie, ścina. To? Czasem się zdarza, że wyleci, ale to nie są jakieś duże liczby. Jak widzicie, trafia większość. O. I po bokach leży tylko 5. Może 6. No więc jak widzicie, działa maszynka. Więc to by było tyle z tego odcinka. Żegnam was. Lemon.